Hello everyone, tu Flipinski, witam was w kolejnym odcinku serii League of Legends.
To conquer oneself is to conquer all.
Dzisiaj gram sobie Karmą na trójeczkach, a ze mną jest Willu i Lelo.
A cześć.
Lelo.
Cześć.
No, no peść. Dobra, to mm, słyszałem, że Karma jest O P shitem na tej mapie, więc nią zagram, nie? No. To co, to wio.
Ionia shall prevail.
Już chciałem w ogóle trzy skille wziąć z, z przyzwyczajenia.
Do smajka. Chłop.
No, ponoć Karma jest tutaj jakimś najczęściej pikowanym czempionem na challengerze, na trójkach.
Victory is a
A w związku z tym, że ostatnio gram nią na normalach, e, na piątkach, to chyba będę coś nią ogarniał. I mam profesjonalnego skina.
Together we shall triumph.
To jest epicki skin do Karmy. Kosztuje, jest bezcenny moim zdaniem.
Jego nie da się już kupić.
Jego się nie da kupić.
How noble.
Nigdy już się nie będzie go dało kupić. To będzie... To już jest tak epicki skin do Karmy. Ja cię kręcę, ale epicki skin do Karmy. O, tu jest nasz First Blood.
Peace begins within.
Lol.
Dobrze. Czemu on nie widzi?
<laughs> Jeszcze oberwał na ryjku.
Ty no, ale czemu on nie uderzył w sumie? Nie wiem.
Ja to bym ich zdejmował, tego Zeda. O, się wycofa.
Mhm, ja też się wycofam w sumie, bo pół H P to nie chcę mieć.
A co ja mam Nasusa na topie?
Is the greatest ally.
Nasus, please. Nasus jest too strong?
Nasus, nie wiem, ale zaczął z kryształem na mamę. Znaczy Nasus jest ogólnie jest tu strong, tak, na mamę.
Na mamę? Ale kryształ na mamę? Aha, okej.
Tak, na mamę.
Onward, all.
No dobra, to brzmi...
Dodatkowo mama daje plus więcej do epickości.
Myślałem, że dodatkowa mama daje dodatkowy hajs. Perfum.
To też.
Focus your wit and will.
No jeśli tak mówisz, to chyba masz rację, Willu.
Ale dodatkowy hajs to daje babcia.
Lelo, jak coś, to ja sobie dam radę dwóch na jednego. Jak coś, to idź do jungli.
Conquer oneself is to conquer all.
Conquer all.
I know.
Macie, chłopaki, to dla was. No oni słabo grają, nie wiedzą, że Karma jest O P. Ła.
Onward, always.
Oj, mały kapitanie, nie żyjesz. thirty seconds. Sensacyjnie, sensacyjnie, moi drodzy.
Together we shall triumph.
No, jak mi brakowało Lisina.
Dancing Blade jeszcze the deadly jest. Zium. A. Dobrze, uciekaj, synu.
Ale mi.
Ionia shall prevail.
Mm, niam, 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 niam. Oni mają... A, średniawo. Chociaż może i złożymy sobie kilona na tą grę.
Powiedzcie, jak będzie S S czy coś.
Focus your wit and will.
Nie.
Ja idę altara wziąć.
Timuś, masz pierwszy level. Bomblu.
Hope is the greatest.
Nie chcesz wejść naszego altara.
Ale to daleko z buta. O, S S, jak widzisz, kolego?
Sa elesa teravi. Peace begins within.
Uuu. Nie, wezmę sobie ten kielich na manę, będzie git i lecimy sobie w Zonio, Rabadono, super item, Siemano. U nas nie widać dwóch typów, nie? Uważaj tam. A już jest mały szczur.
No okej.
A Z być może się wrócił, nie? Więc... I może przyjść potem od razu na topa na gonka.
Victory is assured.
Przecież... Przecież wiesz jak to bywa, nie? W ogóle Nasus na tą mapę wydaje mi się beznadziejnie głupi, ale okej.
Nie no, z Jarvanem i Renektonem w trójkach działa fajnie.
Where the battle goes, so go I.
Okay. Tak.
On ci daje tarcz, znaczy ten, to swoje E.
Znaczy zależy jak się go buduje w sumie.
Jak budujesz go pod tanka, to jest dobry.
Co? Mhm, tak mi się wydaje.
How noble.
No tutaj liczą się postacie, które są jak najszybciej jakoś użyteczne, nie? A Nasus taki nie jest.
Znaczy teoretycznie tak, ale trójki jednak wygrywają gry late, nie?
Nasus potrzebuje... No
They will not
Jednak...
to też prawda, bo tutaj bardzo często gry trwają i trwają.
crush our
Dlatego dobre są postacie dobre pod early i late, nie?
Mhm. No proszę, Willu, jaki ekspert.
Peace begins within.
No to... No,
Będziesz kastował na Eslu.
to tak mogę.
Masz lelo, nie dziękuj. Tyle tarcz, wow.
<laughs> Łow. Łob, łob.
Together we shall triumph.
No dobra, ja cofnę się. Chociaż, chociaż, chociaż nie.
Conquer oneself is to conquer
Może nie damy im tego.
Mm. No już to wziąłem.
God.
A, nie trafiło to, jak to? Możliwe.
Negotiations.
Dziękuję. No niestety wzięli, ale padł.
No proszę.
Jakiś śmieć. Jest git.
I Nasus jest na topie free fragiem.
Nasos please. No, Nasosa trzeba by tutaj się...
Victory is assured.
O, na zasięgu.
O, so close. So close wszystko, no.
No, no.
Minimalnie mi brakło. Lelo tam się bije. Ja cofam, bo nie mam many. Na nic. No dobra, na coś miałbym niby, ale... Tak cofam.
Ja muszę farmić, bo mam beznadziejną farmę.
A, tym stary. Kto by tutaj się skupił na farmie? Weźmiemy sobie to, coś do piciu. E, w sumie dobry ten kielich będzie.
Ionia shall prevail.
Bardzo dobry. Będę miał trochę resów, trochę armora, idealnie.
No dzięki, Lelo.
No ich team. Na tego grzybiarza. W sumie to wezmę sobie duszki.
Onward, always. La la no.
Bing. Oh, what the fuck was that?
No compromise.
Ej, tu są trinkety, czy nie? Nie, tu nie ma trinketów.
Nie ma trinketów na tą mapę. Nie, tutaj jest specjalnie ograniczona wizja na tej mapie.
No.
Nic nie ma trinketów.
Focus your wit and will.
To ja do was wpadę na bota, pozabiję się.
Mhm.
Mam już ulta, to będzie masakra.
Myślę, no myślę, że będzie dosyć łatwo ich zabić.
Dobra, niech ta fala przejdzie.
Hope
Tutaj przyjdzie jeszcze w międzyczasie Lelo. I Focus Team mam, nie? A w sumie każdy może być. Hmm.
Nie idziesz? Widzę, że ja muszę się tutaj zająć.
Dawaj.
Flash, no dobra. No jest jakiś plus tego tej akcji.
No ale mamy altara prawie. Dawaj go, Lelo!
Wet.
to conquer oneself is to conquer all.
Dwa, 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 idę. Nie mam mantry. Nie mam mantry. Dyn, dy, dy, dyn. Dyn, dy, dy, dyn.
Dobra, ja padam.
Dyn, dy, dy, dyn. Ale mi przywalił.
Nagle beznadziejny fokus trochę.
No to było, to jest słaby teamfight.
No.
Nasus, Shin. G G. Nie no, spokojnie. Myślę, że to i tak będzie do, do wygrania, ale
Victory is assured.
tak to nie było najlepsze.
Do wygrania to będzie, ale...
No, nie, jakieś takie z dupy walki. Ale i tak mamy chyba przewagę nad nim. Chociaż nie, nie mam jakiejś super przewagi. Cofam to.
One by one, they will love not known.
Okej. Bum, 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 bum.
Focus your wit.
Nie ma nasosa.
Z jest niewyfarmiony. Z jest w ogóle niewyfarmiony. Tylko, tylko Nasus jest tu groźny, z tego co widzę.
Where the battle goes,
Nie ma u mnie nikogo.
Okej.
O, tu jest Z.
none will question our
O, jakiś free frag. Ktoś go złapie?
Cannot go with
Hmm.
Ionia shall prevail.
No jakbyś go zastunował, to moglibyśmy go zabić.
Nie mamy stuna. Zabijesz go. Kurde, chciałem tobie dać tą tarczę, cieciu. Skaczesz jak małpa.
A ktoś tu już grał małpą.
Oczywiście.
Ma większe doświadczenie.
Dobra, bij to, bij to. Bij to wierzę.
How noble.
Ja go wykopię.
Nie wiem po co w sumie.
No ładny damage poszedł cyka cyka. Bo dla fadu, bo lubię.
Okej.
Fordalu lubię.
Okej, rozumiem.
Together we shall triumph.
Gdzie sobie idzie? Ale spokojnie, bejtuj go, bejtuj go.
O!
Zabijemy go teraz? Dobra, teraz disengage.
Nie go nie, ale zada.
Ja bym zaproponował. Nie mam tarczy, nie? Kurwa, tak blisko tarczy.
No, dobra.
O, autoatak magiczny, shutdown. Dzięki. Thank you, thank you very much.
Peace begins within.
Wszystko zgodnie z planem. Willu nie żyje, ja mam killa.
No pff, <laughs> zgodnie z planem.
Z czego się śmiejesz? Taki był plan od początku.
Jaki odręb. No pewnie.
No. Ja kupię sobie kielicha w sumie. Ten cooldown reduction, trochę, trochę resów, będzie gicior i do tego poproszę to.
Pakup.
Onward, always.
A ja chcę to.
Bip bip.
W sumie kupię już reklam na te grzyby Teemo. Bo dopiero zaczynaję rozstawiać, ale...
Mhm.
Hope is the greatest ally.
One się przydadzą.
Nie, lelo. Przeżyj.
Onward, always.
Ło. O, ty stary. Teraz się wkurzyłem. Zabiję go. No zabiję. Drania.
Ionia shall prevail.
Chociaż on się wszystkiego boi strasznie. To co, jakiś, jakiś fajcik tutaj będzie się szykował? Oh my god, mały śmieciarz. Co ten, co ten Z? On tutaj walczy z powietrzem, mam takie wrażenie.
How noble.
Może walczy.
To conquer oneself is to conquer all.
Dobra, ja tam do was biegnę.
Bierz, Lolo. Weźmiesz?
Hope is the greatest ally.
Dobrze.
Tu jest Z.
Ale Janzing Blade is the deadliest.
What the fuck? Trochę się rozszalał.
Together we shall triumph.
Odwrót i wbita?
No dawaj. Nie mam many na Q!
O, ty mały śmieciu. Jak nie masz many?
Nie mam energii.
No.
O, ho, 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 ho.
Yo, nigga.
Victory is assured.
Ja bym go jeszcze zabił.
To... Mogę ci dać tarczę.
Ka- energię chcą.
Mhm.
Ja się szybko.
Peace begins within.
Czy jakiś Jolo dive?
No możemy.
Hmm.
No compromise.
Takie daj, zobaczycie tylko u nas.
Dokładnie.
O!
O.
Dobra. Run you fools. <laughs> Najlepsze w mieście.
Dobre Q. No. Nie, no ale i tak nic ten nie zrobili ambitnego. Zacznę rzucać sobie pod nogi niedługo. Bo mogę. E, dobra, to, to, to.
O, możesz.
Ładne, ładnie wyglądają te itemy teraz na tej mapie widzę.
Together, we shall triumph.
A co ja z tego mogę złożyć? Co to jest? Moon... Coś tam, coś tam. A, rozumiem, to jest ten item. To jest fajny item w sumie. Bardzo fajny. Jakby był na...
How noble.
Jakby był na Summoner's Rifcie, to w ogóle pięknie byłoby.
Który?
No to y, alternatywa dla Seeker's Arm... Armguard. Ten taki, z którego się buduje Zonię.
Aha, ten.
Moonfire Blade. Chyba się nazywa. Jak dobrze pamiętam. Moonflare Blade. Moonflare's Pearl Blade. Coś, coś takiego.
Victory is assured.
Super item. Zium. Zium. Co teraz?
Ionia shall prevail.
Oh my god. The Unseen Blade is the deadliest. Bierzemy to, dawajcie. A Willu tam no. Bardzo mądrze.
No, nie dam rady jednak sam, przeceniłem swoje możliwości.
Ej, dobra, ja cię uratuję.
Zdążysz? Nie zdążysz.
Nie.
A, jeden autoatak. Ty, on nie traci H P.
<laughs> Spokojnie, ja to zrobiłem. Z idzie, fuck. Ale mam sporo redukcji. Także jest git. Sporo redukcji, jak po polsku powiedziałem.
Honor.
Mm.
Mm. Adrian Polish Perfect.
Gry online byłyby ze mnie dumne.
No pewnie tak.
Lena śmiechła z mojego żartu.
One by one.
Nie, nie, kurde, nie wiem.
Już idę, już idę, Lelo. O, tobie Adrian nie pomaga.
Ja nie potrzebuję pomocy. Motherfucker.
Ja bym znalazł Teemo.
Motherfucker. Motherfucker, nigga, nigga, nigga. Nie, jestem cyganem tak naprawdę. Ja gram karmą.
To wszystko wyjaśnię.
No. Ja wiem, ja wiem. Ej, weź w jakąś wieżę.
No, postaram się, ile ona ma H P. Eee, to zejdzie na hita.
siedemdziesiąt pięć, no dawaj, dawaj, dawaj. Będę miał core item, który składam bardzo późno.
To conquer oneself is to conquer all.
I
Moim core itemem jest
Czy to co?
Moim super najważniejszym itemem kapelusz.
None will question our resolve.
Oh my god. No to ludzie macie najkrótszy odcinek w historii.
Mm,
Nie no, bywały krótsze. Tak gramy na trójkach. This is how I roll. This is how we do it.
Tak, mamy golda na trójkach.
Mamy golda na trójkach. W sumie to każdy prawie może tu wbić golda. Dobra, nieważne. Siemanko, do następnych odcinkach, nara.
No hej.